W ostatnich dniach oczy politycznej Europy skierowane były na Berlin. Nowy prezydent Polski Karol Nawrocki spotkał się tam z prezydentem Niemiec Frankiem Walterem Steinmeierem i kanclerzem Friedrichem Merzem. Rozmowy dotyczyły bezpieczeństwa, przyszłości Unii Europejskiej i współpracy w NATO, ale też spornej kwestii reparacji wojennych. W tym materiale podsumujemy, co działo się podczas wizyty i jak zareagowały media. BeWisePL. Info z polityki polskiej i zagranicznej.
Zasubskrybuj kanał.
Dla Karola Nawrockiego była to pierwsza oficjalna wizyta w Niemczech jako prezydenta. Ceremonialne powitanie, rozmowy w Pałacu Bellevue i spotkania delegacji podkreślały rangę wydarzenia. Obecność wiceministrów i doradców pokazała, że Polska traktuje tę wizytę bardzo poważnie. Najważniejszym tematem było bezpieczeństwo. Atak dronowy z Rosji na polskie terytorium nadał rozmowom szczególną wagę. Prezydent Nawrocki apelował o większe zaangażowanie Niemiec w obronę Europy i solidarność transatlantycką. Omawiano także przyszłość Unii Europejskiej, jej rozszerzenie, transformację energetyczną i równowagę interesów między Wschodem a Zachodem. Najbardziej napiętym punktem były reparacje wojenne. Nawrocki powtórzył stanowisko Polski o konieczności zadośćuczynienia i zwrotu dóbr kultury. Berlin podtrzymał swoje stanowisko, że temat jest prawnie zamknięty. Niemieckie media komentowały, że polski prezydent przyjechał ze starym rachunkiem, ale jednocześnie wskazywały, że nie zamyka to drogi do dialogu. Podczas spotkań pojawił się też głos Polonii. Jeden z uczestników zwrócił się do prezydenta z pytaniami o sytuację emigrantów i politykę pamięci. To pokazuje, że spory historyczne wciąż mają wpływ na codzienne życie Polaków za granicą. Wizyta w Berlinie wpisuje się w szerszą trasę dyplomatyczną Nawrockiego, wcześniej był w USA, Rzymie, Wilnie i Helsinkach. Prezydent konsekwentnie akcentuje trzy filary swojej polityki zagranicznej: bezpieczeństwo, pamięć historyczną i silną pozycję Polski w Europie. Choć w Berlinie nie doszło do przełomu, wizyta pokazała, że Polska nie zamierza unikać trudnych tematów. Nawrocki jasno wskazał priorytety: NATO, przyszłość Unii i reparacje. Dla Niemiec to sygnał, że relacje z Polską będą wymagały otwartości i gotowości do rozmów. Czy ta strategia przyniesie efekty, pokażą najbliższe miesiące.
Zasubskrybuj kanał.